Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, dzisiaj będzie coś na temat tego adaptera stałej fazy. Bardzo wiele pytań zadawaliście podczas testu agregatu, gdzie no jako bonus tak po prawdzie wystąpiło to gniazdko, ten adapter. Dopytywaliście, gdzie to zostało zakupione, jak to wygląda w środku, a więc dzisiaj wszystkiego się dowiecie. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze filmu z agregatem, to zachęcam. A jeżeli ktoś nie wie, do czego służy ten adapter, to za chwilę się dowiecie. Ja tu już stanowisko z przetwornicą przygotowałem. Także ja Was zapraszam serdecznie. Może zacznijmy od tego, co to jest tak naprawdę ten adapter stałej fazy i do czego on służy. Moi drodzy, zarówno przetwornicę, jak widzicie, przetwornicę mam tutaj przygotowaną, jak i agregaty mają dość specyficzny typ zasilania czy typ sieci. Ja Wam to pokażę. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. Zobaczcie. Generalnie sytuacja na pierwszy rzut oka wyglądałaby, że wszystko jest w porządku. Mamy tutaj tak. Spróbuję się tu wpiąć. Aczkolwiek to jest gniazdko z zabezpieczeniem. Załączymy sobie przetwornicę. I co my tutaj mamy? 228 V. No i generalnie wszystko wyglądałoby, że jest w porządku. Ale jeżeli zmierzymy sobie potencjał pomiędzy jednym biegunem a punktem uziemienia, to zobaczcie, okazuje się, że tutaj mamy 108 V, a między drugim mamy 118. I niestety w tej sytuacji niektóre urządzenia, w tym między innymi niektóre kotły gazowe, mogą mieć problem z poprawnym działaniem, ponieważ wymagają one konkretnego ułożenia przewodu neutralnego, fazowego, ochronnego do poprawnej pracy. I tutaj właśnie pojawia się ten oto adapter stałej fazy i zobaczcie, co on nam takiego robi. Włożymy sobie ten adapter i zmierzmy sobie, co my po zamontowaniu tego adaptera mamy. Słabo to widać, ja postaram się Wam ten... O, chyba lepiej. I zobaczcie, nadal będziemy mieli tu 228 V. No. Zobaczcie, 228 V mamy, ale teraz po lewej stronie, no, muszę trafić w blaszkę, 228 V, a tutaj Gniazdko jest zabezpieczone przed właśnie takimi majstrami jak ja i jest problem, żeby je odbezpieczyć. O, między tym mamy właściwie zero. I to jest cała filozofia, jeśli chodzi o te adaptery stałej fazy. No i pytaliście, gdzie to kupiłem, za ile, co jest w środku przede wszystkim. No i właśnie zaraz Wam wszystko pokażę. Ja ten adapter kupiłem na Allegro. Cena tego adaptera podczas zakupu to była chyba 120 zł, w tej chwili już 130 zł, jak tam ostatnio oglądałem. A co tam jest w środku? Ale moi drodzy, jeszcze spokojnie, zanim udacie się na Allegro i kupicie ten adapter, w tym miejscu chciałbym bardzo podziękować mojemu znajomemu, dobremu znajomemu Rafałowi. To jest taki bardzo dociekliwy człowiek, który zresztą sam mi powiedział o tym adapterze, sam go kupił, ale że jest bardzo skrupulatnym człowiekiem. Przy okazji bardzo go serdecznie pozdrawiam. To zobaczcie, co takiego znalazł w sieci sklepu Leroy Merlin. Otóż taki oto rozgałęźnik przeciwprzepięciowy. Wygląda znajomo, prawda? Jak to jeszcze tak obrócę, o. Wygląda dość znajomo. Oczywiście nie ma tutaj tego oznaczenia. Piec 1, piec 2 do przetwornicy. No i oczywiście pierwszą rzeczą, którą zrobił, to rozkręcił zarówno ten adapter, który kupił na Allegro, jak i rozgałęźnik przeciwprzepięciowy. No i zobaczcie, jak w środku wygląda ten właśnie rozgałęźnik. No i zaraz zobaczymy, jak wygląda ten oto adapter. Bo może się okazać, że no, będzie to samo, a cena tego rozgałęźnika w Leroy to bodajże 26 zł. Ja go rozkręcę i zaraz zajrzymy do środka. No i tak oto, moi drodzy, w środku wygląda ten adapter. Czyż niepodobny do <laughs> tego rozgałęźnika? Co my tutaj mamy? Tak naprawdę, zobaczcie, mamy tutaj dwa warystory i iskrownik, czyli tak zwany odgromnik, tak poprawnie, odgromnik przeciwprzepięciowy. No mamy tutaj dwie diody prostujące, rezystor, ale to są te diody, które tutaj no, obsługują nam te diody LED. No sami przyznacie, że kabelki jak na 16 amperów, bo no, moc maksymalna 3,5 kW, 16 amperów, to wygląda to tak troszkę skromnie. No i co w tym takiego niesłychanego i niespotykanego? Otóż Zobaczcie. Dodatkowo w tym adapterze mamy tutaj taki oto rezystor. I ten rezystor nie robi nic innego, jak zwiera nam tutaj przewód teoretycznie neutralny i ochronny. Ten rezystor ma wartość 1 kOhma. To jest chyba o mocy około 2 W, jeżeli się nie mylę. No i to jest cała ta filozofia. I właśnie w ten sposób jest generowana taka sztuczna faza, dzięki której no, niektóre urządzenia wymagające tej stałej fazy będą działać poprawnie. Oczywiście najważniejszą rzeczą, moi drodzy, to jest poprawne uziemienie zarówno przetwornicy, jak i agregatu. Pamiętajcie o tym, aby uziemić te urządzenia, stosując właśnie takie gniazdko, taki adapter. No i teraz, jak sami widzicie, no nie chciałbym tutaj krytykować tego sprzedającego. No, znalazł sobie sposób, jak łatwo zarobić tanim kosztem. Taki rezystor to jest parę groszy, o ile, no powiedzmy złotówka, 130 zł za całość, no do tego naklejki powiedzmy. A tak jak mówiłem, ten rozgałęźnik można kupić w Leroy za 26 zł bodajże. Zamontować sobie taki rezystorek i mamy adapter stałej fazy. Moi drodzy, jeszcze raz chciałem podziękować Rafałowi za to, że no, był na tyle dociekliwy, postanowił kupić ten rozgałęźnik, otworzyć, pokazać, przesłać mi te materiały. Oczywiście publikuję to za jego zgodą. No i tak to naprawdę wygląda. Możecie zaoszczędzić parę dziesiątek, a jeśli dobrze liczyć, to może stówkę. Jeżeli ktoś potrzebuje, to właśnie niech sobie tak to zrobi. Na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!